Wózek dla aktywnej mamy jest coś, czego zazdroszczą mi wszyscy kumple. Tak, nie kobiety, kumple. Po pierwsze, to coś nazywa się Mamaboard. Po drugie, jest deskorolką, którą doczepiamy do wózka. No i spacer może trwać o wiele dłużej, bo cieszy się nie tylko dziecko, ale mama ma totalną frajdę. Genialny wymysł, nie tylko dla wielbicieli longboardów, skręca razem z wózkiem, co widać, więc naprawdę znakomity wymysł. Kolejna rzecz, to jest taki pałąk, który wydłuży dziecku zabawę, nie jednemu, bo tu może pociągnąć, spojrzeć w lusterko, tu zakręcić takim, to wpakować do buzi i gryźć, jeśli wychodzą mu zęby, tak jak teraz Kosmie. Tutaj się zakręci. Świetne jest to, że to można dopasować do każdego wózka szerszego, można zamocować z boku, na środku, bardziej tak, bardziej tak. Poręczne, praktyczne i wydłuży nie jeden spacer. Jeśli malec ma starsze rodzeństwo, a starsze rodzeństwo chce uczestniczyć w naszych wyprawach, na przykład w pięciogodzinnym spacerze wokół jeziora, nie ma problemu. Dostawka dla dziecka, nie tylko taka, na której dzieciak może stać, ale taka, na której może usiąść. Tytus na niej nawet zasypiał. Jak jechaliśmy z gondolą, to kładł głowę w nóżkach brata, na tym siedział i spał. Więc można. Praktyczna, mega wygodna i proszę, spacerujemy z dwójką.